Stoimy właśnie do stanowiska check-in China Eastern. Polska przystąpiła do programu bezwizowego dzięki naszemu prezydentowi. Nie wygląda źle. Do tego mamy bułeczkę, owoce. No więc wysiedliśmy już z maglewu, jechał znowu 300 km na godzinę, tak samo jak zimą. W środku one mają taki, widzicie, rosołek. Powiem szczerze, że myślałem, że będzie gorzej, że będzie tych ludzi dużo mniej, że będzie tak bardziej wymarło. Nazywam się Andrzej Bardzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Cześć, witajcie na lotnisku w Budapeszcie i lecimy linią China Eastern do Fukuoki z dwoma przesiadkami. Pierwszą mamy w Ningbo, a drugą mamy w Szanghaju. Zobaczymy, jak wygląda boarding, nadawanie bagażu, odbiór kart pokładowych i tak dalej, i tak dalej. Stoimy właśnie do stanowiska check-in China Eastern. No więc tak, nadaliśmy nasze bagaże i okazało się, generalnie lecimy do Fukuoki. Mamy przesiadkę w Ningbo i w Szanghaju, czyli dwie teoretycznie przesiadki. I niestety nie mogliśmy nadać bagażu do Fukuoki, tylko musimy go w Ningbo odebrać i nadać ponownie do Szanghaju. Mam nadzieję, że już w Ningbo będziemy mogli nadać do Fukuoki. Natomiast niestety, niestety nie. Nie mogliśmy nadać, więc no nic, mamy 2 godziny ponad na przesiadkę. Mam nadzieję, że wszystko przebiegnie gładko. Nasz samolot już czeka, zobaczcie. Jest to China Eastern obsługiwana przez Shanghai Airlines. Może tak to wygląda. Idziemy teraz sobie pod bramkę i chwilę poczekamy. No, tak. Okej. Wchodzimy rękawem do samolotu. Kierunek Ningbo. I właśnie sobie uświadomiłem, że dobrze, że Polska przystąpiła do programu bezwizowego dzięki naszemu prezydentowi. No tak, no jego zasługa, co jak co. Jego zasługa. I bo inaczej byśmy nie mieli, hello, inaczej byśmy, nie wiem, czy zdążyli wyjść i odebrać bagaże, które mamy. No ale dobra. Dreamlinerem lecimy. Hello.
Hello, welcome aboard. That's why please take the right.
Okej.
Tutaj mamy kuchnię w Boeingu. Hello. I zobaczcie, tutaj jest klasa Premium Economy. My oczywiście tutaj nie siedzimy, tylko siedzimy w zwykłej klasie ekonomicznej. O, właśnie tutaj.
Za nimi jesteś.
Jest kocyk, ale Zuza mówi, że nie ma poduszki. Siedzimy już w samolocie i wiecie co? Jest kocyk oraz słuchawki.
Taka bardziej narzuta, ja bym powiedziała.
No dobra, taka bardziej narzuta. I co?
I nie ma poduszki.
I nie ma poduszki, no właśnie. Ale powiedziałem, poprosiłem panią, to mi chyba skołuje. Poprosiłem panią o poduszeczkę i zobaczcie, dostałem poduszeczkę. Więc wystarczy poprosić. No więc tak, na początku oczywiście leci instrukcja bezpieczeństwa, jak w każdej linii lotniczej. Shanghai Airlines nie jest wyjątkiem. Tutaj również, tak jak na pokładzie Air China, jest gościu od ochrony, w takim czarnym kombinezonie. Nie widziałem u niego kamery, może ma gdzieś ukrytą. Natomiast on co jakiś czas robi obchód, idzie korytarzami i filmuje wszystkich. To zobaczmy mapę. Nie wiem, czy się ten... Polecimy 10 godzin 37 minut do miejscowości Ningbo. Tam mamy krótką przesiadkę i lecimy do Szanghaju. Zobaczcie, tu mamy Budapeszt. Pewnie przez przestrzeń ukraińską nie polecimy. Sam jestem ciekaw, czy polecimy tutaj dołem, czy polecimy górą przez Białoruś i Rosję. Ningbo jest tutaj, jest bardzo blisko Szanghaju, a później z Ningbo mamy godzinę 20 lot do Szanghaju. Stamtąd również liniami China Eastern udamy się do Fukuoki, do Japonii. O, zobaczcie, tu mamy całą, to jest cała Japonia. Tu jest Fukuoka i z niej zaczniemy sobie nasze wakacje, nasze zwiedzanie. Możemy zobaczyć, jak wygląda samolot. To nie jest widok na żywo, ale możemy sobie zobaczyć klasę pierwszą i klasę biznesową.
No, powiem wam, że spoko. Idziemy dalej.
Але теж я згадую ті роботи в Чехії. Ну, в Чехії, Словаччина була найкраща.
Tu jest klasa pierwsza. Czy jest więcej miejsc. Ale klas pierwszej ma raz, dwa, trzy, cztery miejsca mamy tylko w klasie pierwszej, a w klasie biznesowej jest więcej. Ale zobaczmy produkcję Hollywoodu, My Little Pony, Gran Turismo, Willy Wonka.
34-35 спеціалістів з Радянського Союзу на заводи цей азотних добрив.
Tenet oglądałem, Igrzyska Śmierci, o proszę.
Ого, 35 спеціалістів було.
Lego, Kosmiczny Mecz, Elvis, Tom i Jerry, może to może być ciekawe. To może być ciekawe. No dobra, obejrzę sobie i tyle.
У мене
Nie ma jakiegoś efektu wow, ale jest to normalne, jak w każdym... O, zobaczcie, idzie ten gościu właśnie, widzicie? Nie chcę go filmować, bo to tak głupio wygląda, ale zaraz on będzie szedł, będzie wracał tym korytarzem. No i tyle. Przynieśli serwis pokładowy i do picia było do wyboru jakieś soki pomarańczowy i jabłkowy, cola, woda gazowana, niegazowana, kawa, herbata i piwko. Wziąłem piwko. Dostałem również orzeszki. Generalnie przechodzili raz, a w Air China dwa razy. Osobno było picie, osobno było jedzenie. I do wyboru z jedzenia z dań była wołowina z makaronem, którą ja wziąłem, oraz chicken with rice, czyli ryż z kurczakiem. Tak wygląda ta wołowina. Nie wygląda źle. Do tego mamy bułeczkę, owoce, jakaś sałatka, w sensie takim, że tu mamy jakiś ogórek, pomidorek, serek i tam szyneczkę, soczek, masło, a to jest coś słodkiego. Taki, nie wiem, coś słodkiego, taki, no takie coś słodkiego. Dobra, próbujemy. Powiem wam, że posmakowałem i naprawdę ta wołowina z tym makaronem, ten makaron trochę zlepiony, ale no wiadomo, on jest odgrzewany, ale w smaku całkiem, całkiem. Nie spodziewałem się tak dobrego jedzenia. Oczywiście wiem, że to nie będzie Lufthansa, Ale naprawdę całkiem okej. A, odpakowałem sztućce, w sensie tutaj były sztućce, sztućce są drewniane, w zestawie jest cukier i sól i pieprz oraz serwetka. Dobra, to smacznego. Zbliżamy się już do Ningbo i przynieśli drugi serwis pokładowy. Można było sobie wziąć kawę, wodę i znowu soki czy tam piwo. I tak wygląda śniadanie. Ja wziąłem, było do wyboru chińskie albo zachodnie. Wziąłem zachodnie, są dwa plastry szynki, jest jajecznica i chyba placek ziemniaczany. Do tego croissant, jogurt, owoce i ciastko. A, i dżem do croissanta. Ej, no spoko. Naprawdę spoko wygląda. Że smacznego. Poprawka to jest takie jakby pire ziemniaczane podsmażone w takim... Ale dobra, i sosik pomidorowy. Dwa grube plastry szyneczki. Inaczej idzie się najeść bez problemu. Także mega spoko. I uważam, że lepsze jest żarcie niż w Air China. No więc pierwszy lot China Eastern mamy za sobą. Jedzenie bardzo dobre, naprawdę bardzo dobre. W porównaniu do Air China to naprawdę bardzo dobre. Jesteśmy teraz w Ningbo, idziemy odebrać bagaż, bo musimy oraz nadać go z powrotem. Mam nadzieję, że już do Fukuoki, ale raczej będzie to do Szanghaju. W Szanghaju znowu będziemy musieli to zrobić. W każdym razie, co mogę powiedzieć, to jeszcze jedną rzecz, taką, że dali później już w końcowej fazie lotów do łazienek szczoteczki do zębów i pasty. Więc jak ja sobie poszedłem do toalety, to przy okazji od razu umyłem zęby. Mega fajnie. Takie jednorazowe szczoteczki i pasty małe, także super. Witamy serdecznie w Szanghaju. Jest już późno, bo jest godzina 19, a my dopiero przylecieliśmy, bo mieliśmy lekkie opóźnienie. Idziemy teraz do miasta. Spróbujemy dostać się do herbaciarni, która jest w ogrodach Yu Garden przy moście 9 zakrętów, gdzie byliśmy na chiński Nowy Rok. Idziemy oczywiście maglewem, czyli koleją magnetyczną. Dobra, idziemy kupić bilety. Tak. Tu jest kasa, kupiliśmy bilety i mało kto wie, że można kupić na pojedynczy przejazd oraz na Oraz bilet łączony z metrem, płacąc tylko 5 juanów więcej. Także normalny single przejazd, czyli pojedynczy przejazd, kosztuje 50 juanów, kombinowany razem z metrem na cały dzień kosztuje 55 juanów. Także warto kupić. Przynajmniej mam nadzieję, że na cały dzień, albo to jest do 24, ale coś takiego czytałem. Dobra, idziemy na pociąg magnetyczny. Kolejny raz. Do jakiej prędkości się rozpędzi? No zobaczymy. O, i stoi. 19:35. No, coraz szybciej, coraz szybciej. Ile fabryka dała?
Do ilu dojdzie?
I 300 kilometrów.
Nie.
Aż żal, że kiedyś jechał, nie? 430. No ale cóż, może już stary już jest pociąg i tyle nie jedzie.
Jak ty?
Jak ja. No więc wysiedliśmy już z maglewu, jechał znowu 300 km na godzinę, tak samo jak zimą. Idziemy teraz i jedziemy tak samo jak wtedy zimą do ogrodu View, na most 9 zakrętów i spróbujemy znaleźć tą herbaciarnię, bo wtedy był tłum Chińczyków i w ogóle nie można było przejść. Zobaczymy, czy nam się uda, czy będą tangulu i czy zjemy pierożki. Sam jestem ciekaw. Przyszliśmy do takiej knajpy obok Starego Miasta, obok ogrodu View. Już tu jedliśmy wcześniej, zamówiliśmy sobie podwójną porcję xiao long bao, w sensie ja podwójną, Martyna i Zuza pojedynczą. Czarkowi się nie chciało jechać, więc został w hotelu. Mniejsza o to. W każdym razie Zuza myślała, że to będą tangulu. W sensie idziemy i coś tam. Te owoce w cukrze. I co są? Kałamarnice, jakieś macki ośmiornicy i kiełbasy. Także tak to wygląda. Tu są różne, są nawet zakręcone frytki, tak jak nad morzem. Są krewetki i są różne ciekawe rzeczy. Kupiliśmy picie, które jest bardzo dobre. Mogę z czystym sumieniem polecić. To jest zwykła lemoniada. A to jest coś grejpfrutowego. Mega dobre. Mega dobre. Dobra, czekam, aż zrobią xiao long bao.
No i właśnie dla takich chwil warto żyć. To są pierożki Xiao Long Bao i pokażę Wam, jak to wygląda w środku. W środku one mają taki, widzicie, rosołek. Ciężko mi nagrywać i jednocześnie to jeść, więc pokażę Wam, jak to się je. W sumie Martyna Wam pokaże, jak to się je. Bierze się to na łyżkę.
Można.
O. Nie wiem, czy tak się je. <coughs> W każdym... Aż się zachłysłem. W każdym razie to są najlepsze pierożki według mnie na świecie. Jesteśmy na Starym Mieście, gdzie byliśmy, jak był chiński Nowy Rok. I jest trochę ludzi, ale nie jest tak, jak było wtedy. Wtedy to był po prostu tłum ludzi, że nie szło się przecisnąć. No i nie ma tych dekoracji ładnych, które były na chiński Nowy Rok. Powiem szczerze, że myślałem, że będzie gorzej, że będzie tych ludzi dużo mniej, że będzie tak bardziej wymarło. Wymarła ta dzielnica, ale nie, jednak są. Zobaczcie, co ludzie jedzą. Ośmiornice, macki.
老上海点心等300余种小吃，欢迎大 家前来品尝。
O, a tu są właśnie, zobaczcie, te pierożki Xiao Long Bao.
老上海风 味小吃，上海 名小吃，这里有南翔小笼、蟹黄灌汤包、上海生煎、锅贴、手工鸭
I są różne z nadzieniami, z krabami, z krewetkami, z mięsem. Naprawdę różne.
老
Dobra, my wchodzimy do tego miasta. Możemy się przejść tam, czy może tam mają tangula, ale wątpię.
300余种小吃，欢迎大家前来品尝。
Jesteśmy przy moście 9 zakrętów. Tak on wygląda bez dekoracji noworocznych. Ale też jest ładny. I chcieliśmy trafić do herbaciarni, takiej słynnej herbaciarni w Szanghaju i wydaje mi się, że to jest ten budynek, ale on jest zamknięty. Ale nie jestem pewien, czy to jest ta herbaciarnia, bo generalnie mapy Google nie działają. Jak coś jest, to i tak w ogóle nie jest to wiarygodne, bo na przykład są 5 linii metra, a tak naprawdę już jest ponad 20. Czy tam jakoś tak, więc Google tu nie działa. Poza tym mają kosy z Amerykanami, Chińczycy, więc nie. I szukamy tej herbaciarni, bo naprawdę ponoć jest mega fajna. I co to jest?
Aha.
The house across.
Temporary closed.
Jeżeli to jest to, to jest to zamknięte.
The house across from the bridge.
Tak.
No to dziękuję.
Tea house.
No to renovation.